Kurwa mać, no zobacz, co kurwa narobiliście do 100 kutasów. Kto kurwa kodu Żabalty nie użył? Mówiłem kurwa, że ja nie użyłem kodu xtony. A kto kurwa wpisał kod xtony? Chorąży, bo powiedział, że z jego kodem lepsze dropy. Z jakiej kurwa racji dajecie chorążemu wpisywać kod? Ile razy tłumaczyłem? Kod jest tylko Żabalty i żaden chuj bez mojej wiedzy nie będzie innego wpisywał. Halo, halo, witam serdecznie, Glock Shinobu, bardzo ładny, fajny skinek, taki chyba anime vibe, nie wiem, anime nie oglądałem, jakoś się tak kojarzy, nie wiem dlaczego. Łapka, komentarzyk, subik na kanale, oglądaj filmiki do końca, dobijajcie elegancko, tak, że jest potencjalnego skinka zgarnąć, wpadajcie na Discorda, na konkursik, po konkursik na tę kostkę, widzicie, jest zbugowane cały czas jest w sumie, bo też po kolei odcinki nagram, się tutaj nie ma kiedy zmienić. Tam macie więcej informacji, którą kostkę możecie zdobyć, Instagram Żapoduga7, link w opisie, jak chcecie skiny na Blika, Paypala, przyjemnie to się odzywajcie i kontencik, czasami są jakieś fajne relacyjki, jak mi się chce. A czasami nie, dzięki za aktywność, akurat nagrywam odcinki tutaj jeden po drugim, więc zbyt nowych pewnie komentarzy nie ma, ale tak czy tak dziękuję, to zobaczymy, aha, coś jeszcze zjebało w ogóle, dobra, mniejsza o to. Włączamy to, a nie, dobrze było, kurwa, pokazywało mi, że stronę wywaliło przez chwilę, dziwne jakieś to było. Jesteśmy na CSGOSkins, oczywiście 10 konkursów cały czas aktywnych, najnowszy będę 50 AP, kurs tygodniowy, już bym dorzucił kolejny, ale nie mam jak. Żeby wygrać 12 zł minimalna wpłata, tutaj macie resztę skinków pozostałych, są jeszcze skinki w ogóle sprzed kurwa pół roku, z 5 miesięcy, zaraz będzie 5 miesięcy tutaj, no ale jeśli tam kiedyś w końcu pokończę, mam taką nadzieję. Żaba, YouTube, nie ten co wzięliście, kod wpisany, 10% bonusu do ładowania, 2,10 na start i punkty eventowe. Myślę sobie skrzynki eventowe, otworzyć, sobie musimy jeszcze porobić w ogóle odcinki z eventów. Ale dzisiaj sobie na razie testujemy skrzynki Oktoberfest z niemieckiego festiwalu piwa. Ostatnio był Precious Case testowany, bo dużo fajnych opowieści. Dzisiaj Hot Drop Case za 21 zł w komentarzach oczywiście macie sobie propozycje na odcinki do 150-200 zł. Jeżeli za pomysł zrobię kostkę, otrzymujecie ode mnie drobny upominek w postaci skinka. Mamy tu bardzo fajne żółte skinki, Chantico Fire, Hellfish, Oni taki pomarańczowy skinek, bardzo ładny bajonecik, który jest do wygrania w ogóle w konkursie 1806 pierwszy dropik, bardzo spoko, bardzo przyjemnie, bardzo pozytywnie, miłego dzionka, myślę wariatem, mam nadzieję, że wszystko dobrze leci, wszystko u was jest zajebiście. W paradzie macie Factory New skinów w ekwipunku, to wam też powtarzam co odcinek, bo ostatnio mocno wyjebały w górę, nie wiem, czy dalej trzymają cenę, nie miałem kiedy siedzieć rynku, mało miałem ostatnio bardzo czasu, bardzo mało mnie przy komputerze, ale bardzo się cieszę, że mam takich zajebistych widzów. Aha, zbugowało się, zobaczcie, 0 osób na stronie, 0 graczy i 0 otwartych skrzynek już się załadowało, 8800, troszkę tych graczy już więcej jest. Weźmy sobie medium case'y same, nie? Medium możesz powiedzieć tak, kurwa, bajerkę możesz zakręcić, ja otwieram medium case'a, ale ty jesteś, nie, czekajcie, kurwa, bo medium to jest średni, ale ty jesteś high level, nie? Albo z najwyższej ligi, taka gierka słowna. Troszeczkę o bajerce z kobietami sobie rozmawialiśmy ostatnio, jak ktoś jakieś ma pytania co do bajerki, może się do specjalisty w tym temacie, czyli na pewno nie mnie nie odzywać, bo nic wam nie powiem. <laughs> No coś tam się zna, temacik skins i Lolasek 2001 dołączył, także problemy z kobietami zawsze gdzieś tam, w ogóle umiałem pomagać sobie, nie umiem pomóc całe życie, ale komuś pomóc umiałem, nie? Więc po prostu chyba umiem to z powodów jakichś innych.
Nie wychodzi jak powinno. Ale w życiu ostatnio fajnie mi się wiedzie, zajebistych mam ludzi, zajebiste chwile, momenty spędzam. Życzę wam również takiego czegoś, żebyście sobie mogli usiąść tak jak ja, bo sobie śmiało na ten moment mogę tak usiąść i powiedzieć, że mam zajebiste życie. Że mi się fajnie wiedzie, wiadomo, jest parę rzeczy do zrobienia, parę tutaj trzeba porozpierdalać, troszkę potryhardować, nie ma ostatnio kiedy, ale w końcu musi ten moment przyjść. Jesień, niech już powiem wam tyle. Życzę sobie sam, żeby zaczął ten deszcz padać, żeby była brzydka pogoda. A i 12 groszy różnicy Laszek wygrał, kurde, szkoda minimalnie, byśmy coś tam na czym my tu, nie sprawdzimy na czym. Ale byśmy sobie to zgarnęli, było spoko, bo po prostu wtedy jest już moment, że siedzi w domu, nikt was nigdzie nie wyciąga, gdzieś tam kurwa więcej czasu jest na robotę, na tryhardowanie, na działanie, jakichś tam różnych fajnych rzeczy, rozkminianie planów, pomysłów. Ja sobie muszę też zacząć, zmotywowała mnie koleżanka do tego, żeby sobie zapisywać na kartce. O, 111 zł! Factory New i StatTrak, kombinacja zajebista, zobaczcie jakie to drogie, to na pewno nie kosztowało niedawno tyle. Przecież skoro zwykły minimal wear jest za 17, a ten za 93,66, StatTrak Factory New, szansa była, żeby go trafić. Ja nie chcę mi się patrzeć, bo to w sumie chujo mało istotne. No dobra, mamy 111,55. My sobie tu batelkę fajną wykierujemy. Ogólnie to kurwa zacząć muszę przywiązywać, miałem już taki moment, że tak robiłem i było spoko, potem przestałem. Przywiązywać większą uwagę do zapisywania sobie rzeczy, ale zapisywania sobie tych rzeczy, to weźmy tego Precious Case'a tak przetestujmy bardziej, bo w sumie ostatnio goś tak po chuju przetestowaliśmy. No wchodzi właśnie korzystania z takich, wiecie, mamy obecnie kurwa etap życia mocno technologiczny, technologie elektroniczne, no kurwa co, o, smartfony to wszystko, nie, tablety, komputery, wysyłanie SMS-ów, kurwa, znaczy no nawet SMS-ów mają które wysyłały, Messenger, nie, Facebooki i tak dalej, ale takie właśnie stare rzeczy fajne, jak pisanie kurwa karteczek, na przykład wychodzicie z domu, tam komuś wiadomość przekazujecie, kto wróci przed wami na karteczce, zajebiste sobie pisanie planów na karteczce, to ma jednak swój urok, to ma swoją moc. I mimo że jestem wielkim fanem technologii, wielu technologii, że to mocno ułatwia życie, to jednak te metody stare mają coś w sobie i są takie fajne i to jest klimatyczne, kurwa, zajebiste to jest, takie romantiko też, nie? Jak się piszesz, kurwa, na Messengerze do kobiety albo <laughs> wysyłasz, jak cię zablokowała wszędzie, o macie patencik. Jak was kobieta wszędzie zablokowała, to wyślijcie jej przelew, kurwa, grosika i w tytule napiszcie, co tam chcecie jej przekazać, nie? Ale nie jakieś listy, czy takie karteczki, czy tego typu szmery, bo ja może romantykiem nie byłem. To czasami się zdarzało, czasami się zdarza nawet spontanicznie być romantykiem, jak wino i setkę i flaszkę kupię kobiecie. <laughs> Takie kombinacja, wiecie o co chodzi. Kobiecie, że koleżance. No ale tak to wygląda, nie? This is how it looks like, że tak powiem. Od Nexa mi się to udzieliło, dużo streamów Nexa oglądam <laughs> ostatnio, bo tam jest pompa w chuj. No i dobra, lecimy sobie dalej z temacikiem. No ta skrzynka tak cenowo, no tak w miarę tutaj, nie jest jakoś mega super, ale coś tam leci. Oto ładny skinek. Just Smile, to do was przekaz, Just Smile, uśmiechnijcie się, wariaty. O, no ale dało! Ale dało, ty! Jeszcze Factory New, Chrome Canyon, za 7 paczek wyjechał. Ale rozpierdol! O, właśnie uderzyłem, kurwa, w głową w fotel. 895,36, ależ demolko, ale piękna awka, ty, ja sobie ją wypłacę chyba, bo chciałem sobie awkę wypłacić.
Tylko właśnie nie wiem, że teraz jest warto kurwa skiny w ogóle. Ja chciałem sobie ostatnio kupić parę skinów, ale nie kupujcie teraz, skoro nie potrzebujecie, bo one wyjebały w kosmos mocno, nie? Drogie są ceny, lepiej sprzedawać teraz skiny. Mamy 895,36 zrobione z kwoty 111,30, co oznacza, że wchodząc na Exchangera w tym momencie, wpisując tą zajebistą kwotę, ekwipunek jest pusty, chuja wafla. Mamy fajne nożyki, chociaż to akurat są średnie te nożyki. Może coś tutaj jest. No, są fajne nożyki, jakieś. O, tu jest fajny, ten jest fajny, mi się podoba. Patrzę na kolorki, jest Outer Nawaha, Knife, Ultrafiolet. MK fajna. Challenge wykonany, misja wykonana, zadanie wykonane. Ale zrobimy sobie jeszcze symbolicznie batelkę. Powiem wam, że zrobimy sobie symboliczną batelkę na tą skrzyneczkę tutaj, którą sobie dzisiaj bardziej testowaliśmy. Czyli tą, która to była, czekajcie, Rail Hot Drop Case, to sobie po prostu tak weźmiemy, żeby ją bardziej stestować, nie? I weźmy sobie, wiadomo, że tutaj poza challenge'em, już tutaj challenge na dzisiaj został wykonany, ale tak, żeby było, żeby troszeczkę tego odcinka dopełnić, troszeczkę on był dłuższy, żeby być krótszy ostatnie odcinki, jak mówiłem, dajmy sobie Rosso, dajmy sobie Alexa i dajmy sobie Emily i zobaczymy, co tutaj wyniknie z tej kombinacji botów i z kombinacji 10 skrzynek za 210 zł. Jest pompeczka na początek, zadyszkę. Wygrywamy na słabo to cenowo, przynajmniej skrzynka 210 zł kosztuje, więc tutaj powinny być lepsze te dropy. Słabo, słabo na razie. Kurde katar, no miałem się nos wysmarkać. Pompeczka MP7. No w ogóle nie ma, widzicie, trzy serie i nie ma skinów powyżej ceny skrzynki. Średniawka i tu też nie będzie prawdopodobnie, chyba że nie. O jest, dwa są nawet, dobra. Ale to bo to Factory New, no a tu jest Field Tested akurat. No ale Factory New to wiadomo, że teraz wszystkie są. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! To żem kurwa klątwę rzucił. To jest klątwa odwrotnej psychologii. Odwrotna psychologia jest potężnym narzędziem, którego nie można, znaczy można wykorzystywać, bo po to zostało stworzone, ale można manipulować ją bardzo mocno ludzi. Nie róbcie tego. Mi się czasami dla beki zdarza manipulować odwróconą psychologią i kurwa efekty są potężne, ale nie robię tego celowo, kogoś zmanipulować, nie? Tylko po prostu bekę se cisnę czasami z pewnych rzeczy w stylu dobra, weźcie dzisiaj już nie kupujcie tego albo nie pijcie alkoholu, a <laughs> wszyscy piją na przykład, nie? Rabat trochę alkoholu, alkoholik. No nie, ale by sobie pokręcić bekę. 2342 z 210. Niezły profit. To było na tyle. Dzięki mordy za film. Trzymajcie się następnego. Elówka.